Cześć, witam Was serdecznie na kanale nowakaudio, z tej strony Paweł Nowak, a dzisiaj recenzja wzmacniacza tranzystorowego zintegrowanego marki Sugden model A dwadzieścia jeden Signature. I jest to wzmacniacz, który miałem bezpośrednio podczas recenzji Strusa S dwieście, więc miałem tą możliwość, aby porównać oba wzmacniacze. Oczywiście chodzą one trochę w innej półce cenowej, natomiast używanego Sugdena bez problemu kupicie w cenie Strusa. Pewnie już coś Wam to sugeruje i na wstępie mogę powiedzieć, że ja osobiście pewnie bliżej byłoby mi do zakupu Sugdena. Korzenie firmy Sugden Audio zakotwiczone w surowym krajobrazie West Yorkshire sięgają głębiej niż większość audiofilskich marek. Serio. Historia jej flagowego wzmacniacza, chociaż z drugiej strony pewnie i najtańszego, A dwadzieścia jeden, jest swego rodzaju opowieścią o głębokim, niemal filozoficznym sprzeciwie wobec prądu. Firma założona przez Jamesa Edwarda Sugdena ugruntowała swoją pozycję w świecie hifi w tysiąc dziewięćset, uwaga, sześćdziesiątym siódmym roku, wprowadzając właśnie model A dwadzieścia jeden. Był to czas, gdy branża audio przeżywała gorączkę mocy, uczestnicząc w Watt Race, czyli wyścigu na dostarczenie coraz to wyższych wartości nominalnych do coraz mniej efektownych kolumn. Sugden, doświadczony inżynier i pasjonat lampowej czystości dźwięku, wierzył, że ten wyścig jest drogą donikąd, a cyferki w specyfikacji maskują fundamentalne wady brzmieniowe. Jak pewnie wiecie, chodziło też w głównej mierze o zniekształcenia T. W odpowiedzi na narastającą e, taką cyfrową ostrość tranzystoro i tranzystorów, taki tranzystorowy nalot tych wzmacniaczy, e, ówczesnych konstrukcji klasy A B albo częściej nawet B, Sugden zaprojektował A dwadzieścia jeden, e, jeden z pierwszych na świecie komercyjnych wzmacniaczy tranzystorowych pracujących w czystej klasie A. Było to świadome i kosztowne inżynieryjnie posunięcie. Sugden postanowił e, zrobić ten wzmacniacz, który oferował dwa razy dziesięć watów, o ile dobrze pamiętam, w pierwszej tej oryginalnej wersji, ale dostarczone z taką czystością elegancką, że rzuciły wyzwanie ówczesnym, dużo mocniejszym urządzeniom. A dwadzieścia jeden Signature, który dziś recenzuję, jest kwintesencją tego samego niezmiennego etosu, udoskonalonego jedynie poprzez hmm, no pięćdziesiąt lat ewolucji komponentów, lecz niezmienionego w fundamentalnej topologii. To nie jest wzmacniacz nowej generacji, to coś w rodzaju bardziej doszlifowanego klasyka, którego dość archaiczna technologia staje się trochę taką luksusową cechą w tym naszym nowoczesnym świecie. Szczególnie mam tu na myśli takiego Strusa, który wykorzystuje moduły w klasie D. Sedno filozofii Sugdena leży w jego czystej klasie A, która jest jednocześnie jego największym atutem, a z drugiej strony, no chyba największym problemem eksploatacyjnym. Prąd spoczynkowy w tranzystorach wyjściowych jest ustawiony na tak wysokim poziomie, że przewodzą one prąd przez pełne trzysta sześćdziesiąt stopni cyklu sygnału akustycznego. Nieustannie, nawet gdy sygnał jest zerowy. Także postawienie na tym wzmacniaczu patelni i zrobieniu jajecznicy po nawet nie tak długim graniu nie stanowi największego problemu. To stałe, nieprzerwane przewodzenie jest trochę takim świętym Graalem audiofilskiej czystości, ponieważ eliminuje zniekształcenia przejściowe, czyli takie crossover distortion, to przejście przez zero. W klasie A P tranzystory muszą się włączać i wyłączać w punkcie przejścia sygnału przez zero, co generuje mikroskopijne, ale słyszalne zniekształcenia, choć są one oczywiście mierzone w skali zero przecinek, nie wiem, zero zero jeden procent, które de facto ludzkie ucho interpretuje czasem jako szorstkość, ziarnistość czy utratę takiej muzycznej ciągłości. Sugden eliminuje tą ziarnistość, płacąc za to cenę w postaci ekstremalnie niskiej sprawności energetycznej, która w A dwadzieścia jeden Signature ledwo przekracza na oko jakieś dwadzieścia procent. Oznacza to, że sto pięćdziesiąt do dwiustu watów pobranej mocy faktycznie na wyjściu otrzymujemy no, te dwa razy trzydzieści watów przy ośmiu ohmach, a reszta zamieniana jest na, na ciepło. Wzmacniacz ten jest dosłownie radiatorem pokojowym, rozgrzewającym się do temperatury, która umożliwia położenie na nim ręki. Nie umożliwia. Ja bym nie położył. <clears throat> To zjawisko termiczne jest gwarancją stabilności i no, dobrej jakości sygnału, ponieważ tranzystory pracują w idealnym, stabilnym punkcie biasu. Wymaga to jednak cierpliwości od użytkownika. Sugden osiąga swoją szczytową, aksamitną formę brzmieniową dopiero po jakichś czterdziestu pięciu minutach stabilnego <laughs> nagrzewania, gdy wszystkie wewnętrzne komponenty, komponenty osiągną docelową równowagę termiczną. Konstrukcyjnie A dwadzieścia jeden jest monolitem, którego estetyka jest dedykowana przez fizykę. Obudowa jest celowo ciężka i masywna, a jej kluczowym elementem są przepastne, głęboko żebrowane radiatory aluminiowe, zajmujące niemal całe boki szasy. To jest konieczny atrybut klasy A.
W przeciwieństwie do wielu współczesnych urządzeń, które ukrywają swoje zasilanie, Sugden eksponuje je w formie no, takiej masy. Na panelu frontnym, frontowym dominuje ascetyczny minimalizm, chociaż trochę się tutaj, powiedziałbym, dzieje. Mamy solidny selektor źródeł, precyzyjną gałkę głośności, e, oparta o potencjometr Alps, chyba niebieski. Dyskretny włącznik, e, diodę L E D sygnalizującą pracę, e, no a wewnątrz obudowy odnajdujemy porządek, no i powiedziałbym brak takiego pośpiechu w składaniu tego wszystkiego. Tor sygnałowy jest z natury dość krótki i prosty, co minimalizuje szumy i zakłócenia. Krytycznym elementem jest ogromny transformator toroidalny, taki special for audio, czyli powinien mieć niski poziom szumów. Na pewno tej wielkości transformator zapewnia potężną rezerwę prądu potrzebnego do utrzymania wysokiego i stabilnego napięcia nawet podczas dynamicznych szczytów. Sugden stawia na komponenty dyskretne i unika układów scalonych, które mogłyby wprowadzać ostrość lub ograniczyć dynamikę. Całość jest ręcznie lutowana i montowana w Yorkshire, co stanowi o jego manufakturowym charakterze i wpływa na wyższą cenę niestety. Ale gwarantuję, że każdy egzemplarz jest dziełem sztuki inżynieryjnej, a nie produktem linii montażowej. Moje wrażenia odsłuchowe z Sugdenem e, są zazwyczaj, powiedziałbym, albo zawsze nawet holistyczne i spójne. To jest wzmacniacz, który e, no, nie analizuje, lecz tak powiedziałbym otula muzykę. Próbuję oczywiście naśladować e, lampę pracującą w klasie A. E, I to taką, powiedziałbym, single-ended. Triodę oczywiście. Jego największym atutem jest bez wątpienia barwa i tekstura. Wzmacniacz ten ma tak zwany golden glow, taki złocisty blask, który tonuje cyfrową ostrość nagrań i dodaje organicznej pełni nawet najcieńszym rejestracjom. Średnica jest podawana z niemal lampową gęstością i namacalnością. Wokale, na przykład w klasycznych nagraniach Niny Simone, są zmysłowo obecne, z wyczuwalnym rezonansem klatki piersiowej i gardła, a nie tylko głową czy ustami. Sugden sprawia, że słuchacz ma wrażenie, że głos wokalisty jest o centymetry bliżej niż na innych, bardziej neutralnych konstrukcjach. Fortepian, często trudny do reprodukcji z tranzystorową czystością, ma naturalną masę. Uderzenia w struny, e, uderzenia w struny jest, jest pełne, jest pozbawione takiego metalicznego stukotu. To zasługa wybitnej mikrodynamiki, zdolności do odtworzenia najsubtelniejszych różnic głośności i cieniowania. Ten aspekt jest kluczowy, ponieważ choć Sugden ma skromne tam chyba trzydzieści watów, w makrodynamice mm, no nie jest wzmacniaczem na duże koncerty rockowe, choć w mikroskali tętni życiem i detalami. Góra pasma raczej kremowa, jedwabista, E, absolutnie nigdy nie jest źródłem zmęczenia. Oferuje rozdzielczość, ale jest to rozdzielczość naturalnej gładkości. Słuchając złożonych partii smyczkowych, nie wiem, kwartety Szostakowicza, zamiast chaotycznej wiązki ostrych dźwięków otrzymujemy spójną, miękką teksturę z wyraźnie zarysowaną pozycją każdego instrumentu, ale bez przesadnego wyostrzenia jego konturów. Bas ciepły, zaokrąglony i głęboki, ale nie jest to bas kliniczny i suchy, jest muzykalny i rytmiczny, ale ze względu na ograniczenia mocowe klasy A wymaga kolumn o wysokiej efektywności. Idealnie bym powiedział w okolicach dziewięćdziesięciu decybeli i wyżej, aby uniknąć spowolnienia i utraty kontroli. Sugden rysuje fakturę basu, a nie tylko jego twardy obrys. Scena dźwiękowa jest budowana w sposób intymny i trójwymiarowy, zamiast tworzyć szeroki dwuwymiarowy mur dźwięku. Sugden skupia na, e, się na głębokości i separacji w osi przód-tył. Instrumenty mają realistyczne wymiary i są otoczone dużą ilością akustycznego powietrza, co sprzyja odbiorowi nagrań live, gdzie łatwo można zlokalizować źródło dźwięku w przestrzeni. E, w takim ostatecznym rozrachunku Sugden A dwadzieścia jeden Signature jest wzmacniaczem dla melomana, audiofila, ceniącego prawdziwe piękno barwy i emocjonalny wgląd w muzykę ponad laboratoryjną transparentność. Porównanie ze Strusem S dwieście jest naprawdę fascynujące, ponieważ są to konstrukcje z dwóch różnych galaktyk filozoficznych, choć obie cieszące się, moim zdaniem, albo przynajmniej powinny w przypadku Strusa, dobrym statusem. S dwieście, będąc uosobieniem takiej szkoły mocy i analityki, jest wzmacniaczem dynamicznym, szybkim i bezwzględnie kontrolowanym. Oferuje naturalne, precyzyjne i twarde uderzenia z basem trzymanym w żelaznym uścisku, co jest kluczowe w muzyce z mocną sekcją rytmiczną. S dwieście Strus dąży do transparencji i wyczynowej wręcz dynamiki, często zaskakując miano, mm, takie, zyskując może bardziej miano takiego muzycznego mikroskopu z tendencją do lekkiego może rozjaśnienia, co sprzyja detal, e, detalowi, takiemu odwzorowaniu tych detali. Sugden natomiast jest ciepły, analogowy i taki, powiedziałbym, luksusowo gładki, stawiający na nasycenie, teksturę i brak jakiejkolwiek agresji. Strus jest jak precyzyjny laser do wycinania detali, podczas gdy Sugden to ciepła, lampowa latarnia, która otula całą scenę. Wybór sprowadza się do priorytetów. Jeśli twój system jest zbyt chłodny, a muzyka wydaje się pozbawiona duszy, Sugden będzie zbawieniem. Jeśli natomiast potrzebujesz ogromnej rezerwy mocy do wysterowania trudnych kolumn i zależy Ci na brutalnej, niezniekształconej szybkości ataku, to Strus S dwieście będzie bardziej odpowiednim, dynamicznym narzędziem.
Ostatecznie Sugden dwadzieścia jeden A dwadzieścia jeden Signature to inwestycja i w dziedzictwo z jednej strony, i styl brzmienia, który jest poza modą i czasem, oferując unikalną, fizycznie odczuwalną jakość muzycznej obecności, której no, no nie da się zmierzyć w watach. Kochani, to taka krótka recenzja ode mnie tego fantastycznego wzmacniacza. Pozdrawiam Was serdecznie, Paweł Nowak, Nowak Audio. Cześć.